Graliśmy sobie czasami w minigolfa. I raz go uderzyłam, naprawdę przysięgam wam, niechcący metalowym kijem w kostkę. Oddał mi. Nie obawiaj się o A. Ona jest silna. Nasze małżeństwo i tak właściwie od wielu lat jest emocjonalnie martwe.
Schowaj dumę do kieszeni i czym prędzej przeproś go, że go zdenerwowałaś.
Co czułam? Prawdziwą ulgę. Będę gruba tylko wtedy, kiedy będę dużo żreć. Wyjechałam na wakacje. Przez 13 wieczorów. Kelner pytał mnie niezmiennie, pani dzisiaj sama jest seniora?
Czy jego wysokość powrócił?
Natknęłam się na super przystojnego 30-parolatka. Nie mogliśmy się od siebie odkleić przez 10 minut. A tymczasem w hacjendzie zaczęły się problemy. Różowy, czarny czy kość słoniowa? Wszystko jedno, ja to kupuję dla koleżanki w biurze. Prezent na urodziny. Oczywiście wracając z seks shopu spotkałam wszystkich możliwych znajomych.
W celu przetrwania byłoby wskazane połączyć się, aby zmaksymalizować ciepło naszych ciał.
Na drugi dzień okrągła głowa miał zawał. Chyba sama rozumiesz, że te wszystkie moje romanse z innymi kobietami to była tylko próba przeżycia z tobą na nowo szczęśliwych lat.